Witam. Dzisiaj zrobimy sobie eksperyment. Taki pewien. Jestem ciekawy, co się stanie. Oczywiście Polar. Tymczasowo go przerobiłem na manualne sterowanie człowieku. Manualne sterowanie. Tak. Mamy aktualnie manualne sterowanie, bo jestem ciekawy, co się stanie, jak faktycznie zagotujemy wodę do wrzątku. Ciekawe, co się stanie. Czy wytrzymie tutaj ten grzałka, bo grzałka jest wklejona na silikon. Tak, tak druciarsko zrobiłem kiedyś, bo tam pękł ten bęben kiedyś. Jestem ciekawy, czy to wytrzymie ogólnie. No, ta pralka jest dosyć mało używana teraz. To można spróbować, zobaczyć. Jak wytrzymie, to będzie dalej służyć. Jak nie, to, to może naprawię. No ale dobra, lejemy wodę. Kurde, i sprawdzamy, co się będzie dziać. Lejemy. Na razie tak. Ogólnie ten proces dosyć długo będzie trwał, bo będziemy stopniowo podgrzewać wodę, tak jak normalnie pralka to robi. Dosyć długo to zajmie, żeby osiągnąć taką temperaturę, żeby zaczęło wrzeć. No ale zobaczymy, no. Dolejemy gdzieś tak do szybki, żeby się dało jakoś mierzyć pirometrem temperaturę wody. Zakręcimy sobie. A, że impulsy dostaję. Jak się przełącza.
Dobra, sprawdzamy. Włączamy grzałkę. Grzałka została włączona. No i wiadomo, nie, nie, nie będzie tak stać kamera i pokazywać nicość, tylko będziemy sobie przycinać materiał, aż się jakoś tam zagrzeje, chociaż do czterdziestu stopni. Dobra, mamy już jakąś temperaturę. O, pięćdziesiąt pięć stopni jest. Jest. Już się robi coraz cieplej. Słychać szum, czyli oznacza, że woda w pobliżu grzałki się gotuje pomału. Ale to jest normalne przy takiej temperaturze wody. Już czterdzieści stopni czy coś.
Sprawdźmy, jaka temperatura. Już sześćdziesiąt trzy stopnie. Dobra. Widzimy się, jak już się zagrzeje do, nie wiem, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu. Dobra, człowieku, mamy dziewięćdziesiąt jeden stopni. Już tutaj intensywnie nam się para wydostaje, więc otworzymy szufladkę, żeby łatwiej się para wydostawała. Otworzymy. No, ale już się pomału... A coś tutaj chyba nic nie strzeliło, bo coś tak coś tak strzeliło, ale to chyba nie, nie w pralce. Już nam woda się zaczyna bąbelkować, czyli się gotuje.
Niech się obraca cały czas na razie. Daję ciepło do wody. No, dać. Para się wydobywa cały czas. Pewnie wilgotność powietrza nam wzrośnie. dziewięćdziesiąt dwa stopnie. No, dużo nie wzrosła temperatura. Nie wiem, czy damy rady. Cała woda bąbelkowa, czy nie są za duże straty ciepła. Jednak przymkniemy, żeby tak nie oddawało tego ciepła. A się nagrzała ta pralka. Cała ciepła. To już duże temperatury są. Już jest dużo stopni. Ło, ale para mokła. Patrzymy. dziewięćdziesiąt cztery stopnie, dziewięćdziesiąt pięć. No. No, ale widać, woda już, już się gotuje woda. Czyli już ten efekt się nam udało osiągnąć. To jest prawdziwe gotowanie człowieku, a nie jakieś kurna. Normalnie pralka jest w stanie do osiemdziesięciu tam stopni, czy tam do niecałych dziewięćdziesięciu stopni, te co moje mierzyłem na programie dziewięćdziesiąt stopni bawełna. Kurde, a tutaj o, to jest prawdziwe gotowanie. Mamy gotowanie jak w czajniku, kurna. O, ale, a kurna. A, para gorąca. Lepiej nie przykładać teraz ręki.
No gotuje się, no. dziewięćdziesiąt siedem stopni. Dobijamy do setki i będzie, i wyłączamy grzałkę. Bo się uda, udało nam się osiągnąć efekt. O! Wilgotność powietrza wzrosła i wentylator się uruchomił. A nie wiem, czy się nam uda do setki dobić. dziewięćdziesiąt siedem stopni cały czas. Chyba trzeba dłużej zaczekać. A już grzeje jak cholera. Te szufladki. Tak to wygląda. Ładnie się gotuje, ładnie. Teraz wam pokażę, jaka tu jest temperatura, bo tu... O, tutaj cały czas się nam para wydobywa, jak w czajniku. No, tutaj mamy osiemdziesiąt trzy stopnie. Mocno nagrzane. Oczywiście le- lepiej tak nie robić, bo tutaj jak nam się tutaj para wydobywa wszystko, to tutaj blisko jest też programator. Więc lepiej aż tak bardzo nie gotować wody.
Bo dosyć mocno wilgotność wzrasta. Para na szybach. No widać wilgotność, wcześniej sześćdziesiąt było procent, a teraz jest już siedemdziesiąt cztery. Więc wilgotność mocno wzrasta. Zobaczmy sobie. Oho! Chyba puściło. Grzałka nie wytrzymała. Znaczy nie grzałka, co ja mówię. Uszczelnienie nie wytrzymało i puściło. Działać, wypompować wodę. Szybko usunąć. Puściło uszczelnienie. Więc eksperyment tak średnio udany. I tak wytrzymało długo. Ale już się, już widzieliście, już temperatura się za bardzo nie chciała podnosić. Już było wrzenie. Wrzenie było. Ale się już nie chciało. O. Już nam do setki nie chciało dobić do końca. No ale było. Zagotowało się jak w czajniku. Dobra, wszystko jest odpięte, odpięte. No za chwilę sobie zobaczymy, gdzie puściło. No ale pewnie obok grzałki, bo gdzie indziej. Otwieramy, człowieku. Teraz będzie jak z piekarnika. O, kurde. Jak z piekarnika, człowieku. Wszystko gorące. sześćdziesiąt stopni. O. Wszystko gorące, cholera. Ja jestem ciekawy, co puściło. Hmm, za bardzo nie widać. Kurde.
O, odepnij to pan. O. Może nalejemy sobie wody i sprawdzimy, gdzie to się nam polało. A, widać, że grzałka poszła. No, grzałka. O, grzałka poszła. No to było wiadomo, bo to na, na zwykły silikon było przyklejone. <laughs> Więc to było logiczne, że grzałka pójdzie. O. Teraz trzeba uważać, bo wszystko jest gorące jak cholera. Ale tutaj nam ta nasza grzałeczka poszła. O. Wszystko tak. O. Grzałka jaką temperaturę ma? Aż nam pirometr nie zmierzy. Ale czuć, jak bije od niej ciepło. Więc ją nieco schłodzimy. Hmm, no skąd tu się silikon wziął? Na tej grzałce. Dobra, grzałka już jest mniej więcej chłodna. O. Wszystko nam puściło.
No i naprawimy to w ten sposób, że zakleimy to naszym klejem, który wytrzymuje takie temperatury. Fixalem. Jeszcze mnie zostało. To niestety tak normalnie nie możemy, bo tutaj mamy spękane to gniazdo. Próbowałem je naprawiać kiedyś. Zresztą są filmy, filmy na kanale, jak się z tym męczyłem. No ale to było w sumie właśnie na to liczyłem, że właśnie akurat w tamtym miejscu puści, bo, in-, bo nigdzie indziej by nie miało jak puścić, bo ten bęben robiłem, nie rozcinałem go w standardowy sposób, tak wymieniałem łożyska tylko z przodu. Ten plastik wycinałem i potem go stopiłem tym lutownicą, jak go z powrotem składałem, łączyłem. Więc wynik eksperymentu jest taki, że wiedziałem, że to puści. Konkretnie to miejsce. I teraz możemy go lepiej uszczelnić lepszym klejem. Ale no, na tyle z tego eksperymentu. Oczywiście ja pralkę przywrócę do stanu używalności, ale już nie będę tego nagrywał. Na tyle, cześć.